Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry Mad Max. Tym razem w końcu, <laughs> mam nadzieję, uda mi się pokazać wam, jak wygląda przejmowanie obozu. W ostatnim odcinku tutaj od mieszkańca pustkowi dowiedzieliśmy się o jakimś tajnym przejściu, które znajduje się właśnie wzdłuż klifu, tak więc proponowałbym z niego skorzystać, bo frontalny atak, widzę,
Ka-chunk, ka-chunk, the pump camp!
może być dość niebezpieczny. Aczkolwiek gdzie tutaj takowe przejście znaleźć? Hmm. No nie wydaje mi się, aby to było tutaj gdzieś. Tutaj ten klif jest cały ścięty. Tak więc chyba niekoniecznie, aby tędy się przebijać. Jeżeli już, to będzie to gdzieś tutaj, chyba z tej strony. Tak przynajmniej mi się wydaje, aczkolwiek... Chwilunia, może użyjmy lornetki, będzie nam łatwiej.
Don't stray.
Certainly, yes. You know I would never leave her side.
Hmm, wrzaskun.
A small camp.
Szczerze wam powiem. Oho! Jedzie właśnie konwój, o którym wam wspominałem. I tutaj właśnie ten pojazd ma taki specjalny element, który może nam dodać, tam nie wiem, jakieś chyba punkty są za to dodatkowe, takie jakby, że tak powiem, ulepszeń. Dobra. Podejdźmy do tego obozu może na piechotę cichaczem, może nas nie przyuważą od razu. Ale gdzie tutaj ma być to tajne przejście, to szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia. Bo jakoś niespecjalnie takowe widzę. Okej, tutaj nigdzie też nie wygląda. Coś miało być, chyba że to chodzi o przejście górą? Nie, chyba nie. Chociaż może? Chyba niekoniecznie. Hmm. A może? Może jednak? Hyc, hyc, hyc. Dzień dobry. Okej, jesteśmy w, w obozie wydobywczym. Dobra. Oho. Ale co mi to dało teraz? Dobra, mogę zejść tędy, tak? Dobra.
Czy ja stąd mogę zdjąć tego wrzaskuna? No chyba niekoniecznie. Szkoda. Dobra, bo wolałbym już właśnie na dzień dobry się go pozbyć. By tutaj jeszcze tych przeciwników mi nie ulepszał. Dobra, karniak nożem. Okej, dobra, nie wyszło. Dobra. Proszę się uspokoić. Okej, dobra. Mamy furię, czyli będziemy mogli miotać naszymi właśnie adwersarzami. Dobra. I mamy mocniejsze wtedy ciosy, zadajemy więcej obrażeń. O, coś pięknego po prostu. Aż czuć po prostu siłę każdego z tych uderzeń, nie? Dobra, co mamy tutaj dostępnego? Hmm. Jest jakaś beczułka, którą moglibyśmy rozsadzić. Widzę, że tamto auto przykolegowało się do naszego Magnum Opusa. Dobra, czy ten kanister na coś nam się tutaj zda? Gdybym ja zauważył te kanistry wcześniej, to bym ich użył w walce. Ok, czy te drzwi mogę wywalić? Tak, ja mogę po prostu wywalić z kopa, widzę. Dobra, tutaj coś mamy? Chyba nie. Dobra. No to lecimy z koksem. Ten obóz wydawał się mały, ale z tego co widzę teraz jest dosyć chyba rozległy, bo na całym tym szczycie górskim chyba się ciągnie. Okej, przekonajmy się. Widzę, że zbierzemy tutaj dość sporo złomu. Czyli będziemy mogli się nieco zupgrade'ować. Dobra, ktoś tutaj jest? Chyba nie. Dobra, zbierzmy złom. Wypijmy wodę, aby mieć zdrówka na maksa. I przy okazji napełnijmy manierkę. Okej, subcio. Plus dziesięć dzięki umiejęt-, dzięki zdolności esencja. Tutaj przebiegał jakiś, kurczę, bladolicy pan. Dobra, jest następny jakiś szajbus. Szajbus z nożem. No właśnie, on jest niestety, ma to do siebie, że jest szybki. Trzeba go jak najszybciej złapać na kontrze i obtłuc porządnie. Dobra, leżysz, leżysz. Okej, noże mamy pełną garść.
Insignia Scrotusa. Gdzie one są? Tutaj są. Pozbądźmy się ich. Te właśnie insignia są rozmieszczone po obozach. Za ich niszczenie również dostajemy tutaj dodatkowe punkty do oczyszczenia obozu. Dobra. Złom jak najbardziej. No już mamy dwieście dwadzieścia trzy, to już jest sensowna liczba. No, okej, jakiś strzępek historii. Weźmy go. Nie sprzedamy ci jedzenia, nie wejdziesz tutaj. Wstęp tylko dla wojskowych, intruzi zostaną zastrzeleni. No, czyli sympatyczny znak. Dobra, strzępek historii mamy zaliczony. Wzięliśmy też sobie jakąś taką prowizoryczną maczugę. Na pewno ułatwi ona nam tutaj... Aha. Spotkania z naszymi sympatycznymi koleżkami. No, tylko gdybym jej jeszcze nie stracił. A ją chyba właśnie straciłem. Przez wykopanie tych drzwi. <laughs> Dobra, części do projektu, jak najbardziej. Ekipa rozpoznawcza, dobra, ale mamy następną broń. Hmm. Puszka z psim żarciem, no chyba niekoniecznie, bo mamy zdrowie pełne. Dobra. Ohoho. Dobra, pan dostanie karniaczka nożem. Dziękuję bardzo. Okej, dobra. A, jeszcze żyjesz. No. No dobra, już mu się odechciało, widzę. Dobra, wyważmy sobie te drzwi. Ale weźmy sobie tą maczugę, bo jak widzieliście, jest ona dosyć efektywną bronią i przy okazji off, efektywną i efektowną. Dobra. Wejdźmy sobie na górę. Dobra, to widzę kolejne insignia Scrotusa i przy okazji więcej złomu. Jak najbardziej jest to mile widziane. Aha. Naprawdę. <laughs> No po prostu nie wierzę, nie? Broń wpadła w wielkie odmęty czeluści, nie wiem czego. Aj, no dobra. Tak więc będziemy musieli używać własnych rąk. Dobra, tutaj było to wejście, tutaj mamy dalszą drogę. Czy tutaj będzie kolejny wrzaskun? Chyba już nie. Oj, oj, oj. Sporo was tutaj, ziomeczki.
Dobra. A ty dostaniesz teraz w łeb. Okej, ten miał pecha, nawinął się. Następny miał pecha. Taki cep uliczno-barowy widzę. Oj, ty koleżko jesteś silniejszy. Trzeba by było się pozbyć na początek tych słabych. Może o, w sumie po co się czaić? Z główki, dobra, blok. Jedziemy. No, chodź kolego zatańczyć. Okej, dobra, ładny sierpik. Poszedł na szczękę. I się skończyło rumakowanie. Dobra. Explore, explore. Co mamy tutaj dalej? Dobra, tam nie przejdziemy. Tutaj jakieś drzwiczki, wyważmy. Dobra, wyważone. Trochę by trzeba było życia uzupełnić. Życie, życie jest nowelą. Dobra, tu chyba jest jakieś przejście dalej. Tu też wygląda jak przejście dalej. Aż trudno się zdecydować, które wybrać. Okej, tutaj czyżbyśmy coś mieli? Chyba nie. Bo tutaj stąd zeskoczył ten ziomeczek, a tu widzę, moglibyśmy im zestrzelić chyba na głowę te wszystkie beczułki, ale nie działaliśmy po cichutku, tylko metodą wejścia na pełnej. Dobra, co mamy tutaj? Tutaj mamy opony, opony, ale jest też złom. Dobra, super. E, jeszcze trzy elementy złomu nam zostały, aby mieć sto procent tutaj tej planszy, tej planszy, tego obozu odblokowanego. Dobra, czyli jednak musimy kontynuować drogę tutaj. Złom, złom, więcej złomu, ja chcę więcej złomu. Dobra. Tutaj coś jest? Nie. To są posłania zrobione z opon ciężarówek. Dobra. Wejdziemy sobie tutaj, tu mamy wodę. Dobra, jak najbardziej super. Przyda nam się trochę zapasu. Bardziej, że nie wiadomo, co nas jeszcze tutaj spotka w tym obozie. Okej, kolektor wody zaliczony. Hyc, hyc, hyc. Dobra, ty tu coś jest. O! Mamy amunicję do strzelbuni. A, zresztą widzę, nie bez powodu ta amunicja tutaj się znajduje.
O tyle gra jest w porządku, że właśnie w momencie, gdy, gdzie musimy właśnie rozwalić jakieś insignia, pod, które są, że tak powiem, dostępne tylko przez zestrzelenie, to wtedy zwykle gra nam podsuwa amunicję. Czy tam trafię? Chyba nie. Coś innego tutaj się musi chyba wydarzyć. Eee, zobaczmy, co mamy dostępne. Mamy... Aha. Czyli zgaduję, że pewnie gromobijcem będziemy musieli to rzucić, tak? Możemy rzucać, a możemy też nabijać przeciwników na to. O, super. Dobra, insignia mamy wszystkie rozwalone. No i tutaj też musimy rozwalić pompę. Zgaduję, że można to pewnie zrobić też i tym kijem. Grzmiącym. Tak? No, bardzo dobrze się domyśliłem. Zobaczmy, czy wyrobiłem sto procent. Czy nie. Zniszczone pompy ropy. Obóz przejęty w stu procentach. Chyba. Nie, jeszcze złom. Jeszcze dwie części złomu gdzieś zostały nieodkryte. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, w którym miejscu. <clears throat> Bo wydaje mi się, że chyba hmm, tutaj obszedłem wszystko. Ale jednak nie. Dobra. Ale to będzie tylko jedna część. No właśnie. <clears throat> Czyli gdzieś mam jeszcze jedną jakąś część hmm, nieodblokowaną. Może tutaj? Tak, tutaj. No dobra, czyli będziemy mieli obóz na sto procent zrobiony. Super i bardzo dużo złomu. Ok, tylko nie wiem, czy odblokowanie obozu na sto procent daje jakieś profity w postaci właśnie większych, większej liczby złomu, który daje nam ten dany obóz, czy jest to po prostu tylko takie do naszej wiadomości, że o, zrobiliśmy sto procent. No dobra, tak jak widzicie, tutaj już sobie pracują mieszkańcy właśnie pustkowi, oni będą nam dostarczać regularnie złom. Dobra, ja bym proponował tak, zobaczyć, co w ogóle tutaj mamy dostępne za ulepszenia. Bo na pewno naszej bryczce przydałoby się trochę dodatkowych bajerów, bo przeciwnicy będą coraz ciężsi. Więc każda, że tak powiem, każde drobne ulepszenie będzie nam dawało przewagę jednak w walce.
I see, I see. You're Back now. <laughs>
No wróciłem, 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 ziomeczku. Jakbym cię mógł zostawić. Zobaczmy też, czy jakieś są ulepszenia do Maxa. Chyba nie, chyba nie, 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 nie. Jeszcze mam za mały poziom, bo chyba poziomy właśnie... Yy, poziomy Maxa dopiero, że tak powiem, nam odblokowują następne te właśnie ulepszenia. No dobra. A co mamy w warsztacie? Mamy nowy taran, nowy silnik, nowy wydech, nowe felgi, kolce przeciw skoczkom, ulepszenie do harpuna i do snajperki. Myślę, że dałbym sobie do felg, bo tutaj mamy do, do użytku rozpruwające felgi, które nam dodają uszkodzenia do pojazdów, ale ona aż trzysta. Wow. No dobra, no ale dajmy je, nie? Bo one na pewno się przydadzą w walce, zwiększą nasze możliwości bojowe. Dobra, co tutaj jedzie?
No, no, no. Buzzard hunters moving closer.
Co tutaj się przemieszcza? Okej. Dobra, widzę, że mamy tutaj mini transporter.
Forget not the grand mojo what sits on the hood. An ornament of great power for us.
Dobra, trasa konwoju odkryta. Dobra, mamy konwój. Wow, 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 wow.
Oh, it's one of Scrotus's convoys.
Ja bym go chciał kawałek pogonić, ale nie wiem, czy dam radę.
Running away.
Najważniejsze byłoby rozwalić ten główny pojazd, bo tak jak mówię, on z tego co pamiętam miał taką fajną ozdóbkę na maskę.
There, its beating heart revealed.
Dobra, dogoniliśmy ziomeczków. Dobra, wyciągnijmy jednego.
Aha, the red tank! The leader is exposed!
Dobra, wyrwiemy ci drzwi.
Hang tight.
Dobra, zderzenie czołowe. Mało sympatyczne. Ale to by się przydało kierowcę wyciągnąć, właśnie. Dobra, wyciągnęliśmy kierowcę, super. Ale widzę, że musimy się też pozbyć i tych ziomeczków.
Pump it, and we'll tear that tire right off! Oh, care for her!
Oho, ho, ho.
She's wounded! Ah, she'll explode! In for the take him! His plane is gone!
Dobra, wypadamy. Wow!
Dobra, generalnie... Generalnie przydałoby się jak najszybciej dostać do tamtych aut, które zostały unieruchomione. Aha, ty już mnie gonisz na piecho. Na pieszo. Na pieszo! No dobra. Bardzo miło z waszej strony, że postanowiliście walczyć w ten sposób. Okej. Dobra, jak tam moja furka? Trzyma się kupy. Dobra, jesteś jednak w porządku, Champ, dajesz radę. Dobra, tutaj musimy na pewno rozwalić tą brykę, aby, tak jak mówiłem, uzyskać z niej
Whammo, blammo! One less to worry about.
tak oderwaną ozdobę na maskę możemy teraz zyskać.
Stay put.
Dobra. Instalujemy sobie z przodu, jak najbardziej. No i złom, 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 jeszcze więcej złomu, super. Teraz każdy element złomu się przyda. Dobra, no. Wygląda to całkiem spoko na tej masce. Mm, dobra, jeszcze jeden straszak tutaj widzę mamy pod nosem. Yy, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, od kiedy zacząłem nagrywać, tak więc ciężko mi stwierdzić, ile odcinek już ma minut. No ale myślę, że troszkę trwa, bo jednak przejęcie samego obozu chwilę nam jednak trwało. Dobra, zaraz się cofnijmy. Dobra. Damy tutaj gaz, gaz, do dechy gaz. Dobra. Ok, moi drodzy, tutaj teraz yy, zbierzemy ten złom.
Screw her. No, or it'll screw us too.
I chyba damy sobie spokój z dalszym, z dalszą rozgrywką. Chociaż no dobra, no tutaj widzę jeszcze chyba... A nie, dobra, jednak ucieka od nas. Ok, dziękuję wam, moi drodzy, za dzisiejszy odcinek. Yy, czekam na wasze oceny, komentarze. Pamiętajcie, że możecie zasubskrybować ten kanał. Odcinki teraz, parę odcinków nagrałem na zapas, z tego względu, że mm, jakiś czas, że tak powiem, będę na urlopie, tak więc będę wypoczywał. Nie będę miał zbytnio jak nagrywać odcinków na bieżąco. Dziękuję wam za dzisiejszą uwagę. Na razie, cześć.